Kaczorowska i Rogacewicz nie pobyli długo razem, a tu takie słowa. Agnieszka ogłosiła miesiąc po rozwodzie z Pelą. Agnieszka Kaczorowska udzieliła nowego wywiadu, w którym znów podzieliła się kilkoma życiowymi mądrościami. Choć jeszcze za długo nie pobyła w związku z Marcinem Rogacewiczem, niespodziewanie zaczęła prawić, by nie bać się, gdy pojawia się ktoś inny obok. W ten sposób postanowiła ośmielić kobiety przed rozwodami. Agnieszka Kaczorowska w zeszłym roku z pewnością nie narzekała na nudę. Podczas udziału w show Królowa Przetrwania niespodziewanie zaprzyjaźniła się z dźwiękowcem pracującym na planie. Wkrótce okazało się, że było to tylko preludium do tego, co wydarzy się chwilę później. Aga rozstała się bowiem z Maciejem Pelą, ale i wspomniany dźwiękowiec poszedł szybko w odstawkę. Wówczas na horyzoncie pojawił się aktor Marcin Rogacewicz. Para wzięła udział w Tańcu z Gwiazdami, choć początkowo nie potwierdzali plotek o romansie. W końcu Paulina Sykut-Jeżyna zapytała wprost, czy są razem. Wtedy Marcin pocałował Agę na parkiecie i wszystko stało się jasne. Niestety, widzowie nie zachwycili się przesadnie ich uczuciem, bo para nie dotrwała nawet do finału. Kaczorowska zresztą nie kryła rozgoryczenia i wraz z ukochanym obrażona uciekła zaraz po zakończeniu odcinka, w którym odpadli. Od tamtej pory tańczą na własnych zasadach, czyli przygotowują taneczny spektakl obwoźny. Do tego Aga zaczęła reklamować swoje perfumy, udzielając przy okazji licznych wywiadów. Kaczorowska ośmiela kobiety. Nie bójmy się, gdy pojawia się ktoś inny. Ostatnio pojawiła się w podcaście Małgorzatu Omeno Make Up, gdzie pożaliła się między innymi na krytykę osób, które w trakcie rozwodu już afiszują się z nowymi partnerami. Jak gorzko stwierdziła, to zniechęca wiele kobiet przed szukaniem szczęścia. Przez tę ogromną ocenę społeczeństwa, że ojejku, nie możesz tak szybko wchodzić w nowy związek, to kobiety często boją się zaczynać jakąś relację, no bo jeszcze wszystko tam nie jest podpisane, pożaliła się Aga. Potem zaapelowała o to, by nie oceniać kobiet, które związały się z kimś, zanim jeszcze dostały papierek rozwodowy do ręki. Choć sama nie pobyła za długo z Rogacewiczem, już stwierdziła, że nie należy się bać tego, jeśli obok nas pojawi się ktoś nowy.
Chciałabym powiedzieć taką ważną rzecz, bo myślę, że to jest taki przekaz dla kobiet, które są po rozstaniu albo w trakcie, na przykład w trakcie sprawy rozwodowej, które potrafią, jak wiemy, czasem trwać naprawdę bardzo długo. Nie bójmy się tego, że jeżeli pojawia się ktoś inny obok, kto może być dla nas wsparciem, wzmocnieniem, siłą, oczywiście też jest miłość, zakochanie, przyjaźń, obwieściła światu Agnieszka. Mamy nadzieję, że obok niej na razie znajduje się nadal tylko Marcin.